Cześć, dzisiaj wam pokażę, jakie mam rzeczy dla psa. Tutaj jest miska. Taka fajna. Cześć, witajcie na kanale Świat Według Psa. Jestem nowa z YouTube i nie wiem w ogóle, co mam nagrywać. Ale no, jakoś wymyśliłam sobie, że będę nagrywać o psach, no bo jeszcze nie mamy psa, będziemy mieć dopiero szczeniaczka, więc pomyślałam sobie, ale by było fajnie sobie nagrywać na przykład o psach. No i mój kanał nazwałam Świat Według Psa. No, tutaj są moje miseczki takie dla pieska kupiłam za 21,80. O. Kupiłam jeszcze takie coś i to tak się otwiera, i to jest taka mała dziurka. No. No. Kupiłam sobie kominek, drugi, taka rybka i picie. I tutaj jest ten. Tutaj jest obroża, którą jest już stara, jest z nami już rok. Tutaj ma taką zapinuszkę na smycz. Jest z nami już rok ta obroża. I jest jeszcze nawet przydatna. Tutaj jest, co zabieram na psach w tej torebce, to co zabieram tutaj jest. No. Druga rzecz, którą kupiłam, ona jest nowa, ta obrożka. Nowa obroża. Kupiłam tą obrożę niedawno. O tą obrożę. Niedawno kupiłam. Za 8 chyba 20. Za 8,60. Fajna. Te dwa obroże bierzemy, no bo przydadzą nam się. Co zabieram jeszcze? Potrzebne będą nam woreczki, jak piesek kupkę zrobi. Czy tam nie, no siusiu nie, ale kupkę tak. Następna rzecz to biorę sobie szczotkę dla krótkowłosych psów, bo jak czytałam na internecie, że trzeba też szczotkować krótkowłose psy, a my będziemy mieć właśnie amstafka, szczeniaczka w maju, 20 maja. Pewno wam ponagrywam. No i co jeszcze zabieram, to szarpaczek. Taki fajny, żeby się nie nudził piesoś. No i piłeczkę taką miękką. No. Przypakuję to i zaraz wracam. Przypakowałam to tutaj, tylko zabiorę ten. I co jeszcze mam? Mam tutaj szelki. I one są już aż z nami 2 lata. Chyba, albo rok i pół.
One są czerwone. W kamerze chyba wyglądają różowe jakby. Wiśniowe wyglądają. To są czerwone, mocny czerwień. Kupiłam. Miałam jeszcze Shih Tzu. Gdzie jest ta zapinka? Nie mogę znaleźć zapinki na smyczuśkę. O, tu jest zapinka na smyczkę. No. Zaraz tylko to przypakuję. Przypakowałam to tu. To są miseczki, tutaj jest ten pudełeczko i tutaj są żabki. Następnie to też jest piłka. Tutaj wzięłam tą piłkę, jest w torebce, ale tutaj jest nowa piłka i ma napis Tiger, tygrys, fajny napis. Dlatego ją wzięłam. Mam taki szarpak, który sama zrobiłam. Serduszko. Mam taki szarpak, który sama zrobiłam. Uplotłam takiego warkocza. I tutaj ma takie zawijaski, które może gryźć. Z mojej bluzy starej. Następnie mam kość taką czerwoną, która tutaj na kamerze widzę, się wydaje, że jest różowa, ale naprawdę to jest czerwona. Jest zapachowa. Jest ona największa, bo pomyślałam, że nie warto kupować małej, bo to będzie Amstaff. Za 5,85 i ona właśnie nie tonie w wodzie. To możemy zabrać na kość nad morze, nad jezioro. I to jest kość zapachowa. Numer 3 chyba jest największa, nie wiem. Tutaj jest. O. Tutaj zachowuje sprężystość w temp od 40 stopni Celsjusza do 60 stopni Celsjusza. Lżejsza 30% od zabawki gumowej. No. Zabawkę należy stosować wyłącznie pod nadzorem. Zabawkę należy stosować wyłącznie pod nadzorem. Przed użyciem należy usunąć wszelkie naklejki i zawieszki. No to widzicie.
Sorry. Zużytą lub uszkodzoną zabawkę należy bezzwłocznie wymienić. No, jak widzicie. Tutaj te musimy to usunąć. Nie ma jakiejś naklejki? Nie ma naklejki. No, mamy tutaj kosteczkę czerwoną. Wzięłam jeszcze to sobie, żeby piesek mógł to rozerwać albo po prostu na to popatrzeć, no i pójść sobie. Od szczotki, żeby coś chyba zobaczył, no bo dopiero będzie zacząć swój świat. Mamy taką zabawkę, którą kupiłam w Funciaku w Londynie. Taką drapowatą. Która czyści ząbki. W tym pudełeczku mam obrożę, jak już urośnie. Tutaj mam ten, jak to się mówiło, adresówkę dla psów. Jest taka zielona w kosteczki po prostu. Jest bardzo mięciutka. Jest bardzo mięciutka. Zaraz tutaj. A, bo tutaj mi to się wczepiło. O. No i tutaj mam, jak też idziemy po pieska, to tutaj wzięłam sobie chusteczki higieniczne, 4 opakowania na wypadek. Na wszelki wypadek. Wzięłam sobie smaczki jemu, ale jedna Lolopes mi się złamała. Takie mam 4 bananowe i 3 bananowe duże. I tylko mam matki. No. To był taki haul zakupowy dla psiaka, bo ja to kupiłam wszystko niedawno, niebawem i to też. No to do zobaczenia do kolejnych odcinków. Subskrybujcie oczywiście, jak chcecie mnie zobaczyć. Lajkujcie. Lajkujcie. I oczywiście komentujcie, no. No to pa!